Papieros pali się, ja dalej jestem sam. Jedyne, co mnie otacza, to jest pierdolona pustka. Uuu, uuu, na zawsze będę sam, przyzwyczaiłem się do tego bólu. Na dworze minus 5 stopni, ja stoję przy jakimś drzewie i dopalam ostatniego szluga. Miałem myśl jedną, żeby zajebać głową w drzewo. Wtedy sobie przypomniałem, że i tak mnie nikt nie widzi. Ja jestem duchem, nikt nie widzi mego cierpienia. Czuję się jak papieros, życie moje wypala się i ucieka jak ten dym. Dlaczego jak potrzebuję pomocy, to nikt nie widzi mnie? To jest pierdolone zło. Uuu. A jak zrobię coś pojebanego, to nagle jestem w kręgu i nagle każdy widzi mnie, każdy odgaduje mnie. W twarz mi tego nie powiedzą. Nie wiem sam, czy mam wracać do tej pustki, do tej pustki. Samotność to jest moja najlepsza przyjaciółka. Nikt nie zna mnie tak dobrze jak ona. Gdyby praca polegała na wylewaniu łez, to byłbym milionerem. Ja tak strasznie cierpię. Daj mi poczuć twą ciepłą dłoń. Przytul mnie chociaż na 5 sekund. Uuu, no tak strasznie cierpię. Yeah. Uuu, to życie krzywdzi mnie. Yeah, yeah. Przyzwyczaiłem się do tego bólu. Na dworze minus 5 stopni, ja stoję przy jakimś drzewie i dopalam ostatniego szluga. Miałem myśl jedną, żeby zajebać głową w drzewo. Wtedy sobie przypomniałem, że i tak mnie nikt nie widzi. Ja jestem duchem, nikt nie widzi mego cierpienia. Czuję się jak papieros, życie moje wypala się i ucieka jak ten dym. Dlaczego jak potrzebuję pomocy, to nikt nie widzi mnie? To jest pierdolone zło. Uuu, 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 uuu. A jak zrobię coś pojebanego, to nagle jestem w kręgu i nagle każdy widzi mnie, każdy obgaduje mnie. W twarz mi tego nie powiedzą. Nie wiem sam, czy mam wracać do tej pustki, do tej pustki. Samotność to jest moja najlepsza przyjaciółka. Nikt nie zna mnie tak dobrze jak ona. Gdyby praca polegała na wylewaniu łez, to byłbym milionerem. Ja tak strasznie cierpię. Daj mi poczuć twą ciepłą dłoń. Przytul mnie chociaż na 5 sekund. Ja tak strasznie cierpię. To życie krzywdzi mnie. Ja, ja. Uuu, ja, ja. U, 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 u.